Dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Witam Was w kolejnym vlogu na kanale Matki Małolatka. Jesteśmy przed granicą ze Słowacją. Jedziemy w kierunku Żyliny, a naszym punktem docelowym jest jezioro Balaton i kemping Balatonfüred. 2 dni temu Węgry osiągnęły pułap 5,5 miliona zaszczepionych osób oraz 2 dni temu zaakceptowały paszport covidowy, więc my mamy nasze paszporty covidowe przygotowane i jedziemy na upragniony urlop. Trzymajcie za nas kciuki. Do zobaczenia w następnym wejściu. Z tyłu nie będziecie widzieć, ale Kuba już chrapie. Wjechaliśmy przed chwilą na terytorium Słowacji. Zakupiliśmy dwie winiety. Dlatego dwie, że jedziemy z przyczepą, więc musimy kupić winietę dla samochodu i dla przyczepy. Koszt takiej winiety na 30 dni to 14 euro, czyli łącznie zapłaciliśmy 28 euro. A co ciekawe, chcieliśmy tą winietę kupić przed przekroczeniem granicy. Zatrzymaliśmy się w Milówce i cena winiety była wyższa o ponad 20 zł. Dlatego jak będziecie jechać tutaj drogą przez Zwardoń na Żylinę, to możecie spokojnie odpuścić sobie kupowanie winiety na stacjach benzynowych w Polsce, ponieważ zaraz na granicy znajduje się punkt, gdzie możecie sobie kupić za cenę urzędową, czyli te 14 euro całodobowo, bez żadnego problemu. My tak właśnie zrobiliśmy. No i jedziemy dalej w kierunku Węgier. Dzień dobry. Jesteśmy przed granicą z Węgrami. Tankujemy na Słowacji. Paliwko jest po euro 27. A my mieliśmy w planie, że pojedziemy autostradą aż do Balatonfüred, aż do Węgier. Wykupimy sobie 10-dniową winietę na Węgry również. Ale nawigacja nam pokazała, że Jest krótsza droga i okazało się, że jedziemy jakimiś powiatowymi drogami, ale nie jest źle. Zobaczymy, jak będzie na Węgrzech. Winietę tak czy siak musimy kupić, bo planujemy jechać do Budapesztu. Póki co nie mamy winiety, także zobaczymy, jak to będzie dalej. No to na tą chwilę bez odbioru. Dojazd do granicy węgierskiej wygląda całkiem zacnie, także spodziewamy się, że ten przejazd bez autostrady będzie całkiem przyjemny. Mamy 109 km do celu i pokazuje nam godzinę 36. A w związku z tym, że my i tak z przyczepą jedziemy dość wolno, to może nie być różnicy tak naprawdę, czy jedziemy powiatowymi, czy autostradą. No i w tym momencie wjeżdżamy już na terytorium Węgier. <laughs> Jesteśmy na Węgrzech, jak wiecie. Jedziemy teraz taką drogą i no nie wiem, czy gimbal da radę to wystabilizować, ale od ilu? Od 6 kilometrów po prostu bujamy się tak, że Kuba zaraz zaśnie.
3.
<laughs> Bartek mówi, że czuje się, jakby jechał na koniu i generalnie jest dramatyczna jest ta droga, a najgorsze jest to, że w ogóle nie widać, że ona jest jakaś dziurawa, tylko ona jest po prostu tak pofałdowana. Także po tym odcinku jednak będziemy rekomendować jazdę autostradą, chociaż nie wiemy, ile mamy i co nas jeszcze spotka, bo mamy jeszcze 60 km do celu, także może jeszcze być gorzej.
A mamy znowu do celu niedaleko.
Na tą chwilę bujamy się, no. <laughs> Bujamy się dalej, jeszcze przez godzinę chyba. Wjechaliśmy właśnie do miejscowości Balatonfured. Mamy jeszcze, nie wiem, troszkę ponad 3 km do naszego kempingu. Widzieliśmy już nawet kawałek Balatonu. Tak na gorąco, Bartek, jakbyś miał jechać jeszcze raz tą drogą?
W zasadzie poza tymi 5 kilometrami dziur to okej.
On tam było 10 km. No nie było źle, ale nie wiem, mi się wydaje, że jak macie zamiar i tak kupić tą winietę, tak jak my, to lepiej chyba jechać tą autostradą, ale to musicie sami sobie przeanalizować koszty. Wiadomo, ta winieta jest trochę droższa, jak się jedzie zestawem ponad 3,5 tony.
Jeszcze jak jest powyżej 7 osób, to w ogóle.
My musimy kupić winietę D2 plus U. Na Słowacji w ogóle tego U nie mieli. Także zobaczymy, czy nas puszczą na kemping, bo z tego, co nam przesłali na maila, to zameldowanie jest dopiero od godziny 15.
Powiem ci, na razie to wygląda ładnie.
No.
Czy ładnie, widać, że tu są jakieś hotele, jakieś takie rzeczy, pod tym względem ładnie, nie?
To jest chyba większe niż to Hajdu, do którego my jeździmy.
No i na nogach mamy, patrzcie, do Penny Marketu możemy iść na nogach.
Weź. O ile to jest ten kemping, nie?
A ile to jest?
No to, że za chwilkę, kochanie, pół kilometra zostało, no.
A ile to jest?
Minutę nawet podają.
No i już jesteśmy sobie.
No tu jest jakiś kemping. No to...
To ten.
Jak widzicie, dotarliśmy na miejsce. Jesteśmy na kempingu Balatonfured, jeżeli dobrze to wymawiam. Wzięliśmy sobie parcelę. Trochę generalnie wydaje nam się, że mogłaby być ciut większa. Oczywiście jest możliwość, żeby wziąć większe, ale jak już żeśmy rozstawili się, to już nam się troszkę nie chce przestawiać. Tym bardziej, że będziemy tutaj 4 noce, a potem się przemieszczamy w inne miejsce. Generalnie my robiliśmy rezerwację, bo nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać, ale jak widzicie, jest mnóstwo wolnych parceli. Także my teraz będziemy się dalej rozkładać,
Ciepło, ciepło jest?
a wy czekajcie na następny odcinek, w którym pokażę Wam dokładnie kemping i balaton. Do zobaczenia w następnym vlogu. Pa, pa! Pożegnałam się z Wami, a tak naprawdę nie powiedziałam Wam najważniejszego. Cała trasa przebiegła bardzo sprawnie. Nikt nas nie kontrolował na żadnych granicach. Nie widzieliśmy ani jednej policji, która sprawdzałaby podróżujących na granicach. Nie sprawdzano nam również paszportów covidowych, mimo że oboje takowe posiadamy. Także wydaje się, że wraca powoli normalność. Może jeszcze nie do końca, bo gdyby wszystko było tak jak zwykle, to pewnie ten kemping byłby pełny. Natomiast myślę, że nie ma co się obawiać podróży poza granicę Polski i można, szczególnie jeżeli jest się zaszczepionym, czy też ozdrowieńcem, wybrać się na wakacje również poza nasze granice. No i teraz to już chyba wszystko powiedziałam, co miałam powiedzieć, tak naprawdę. I pożegnam się z Wami po raz kolejny. Do zobaczenia, cześć!